Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj trener Marciński. Zapraszam serdecznie na podsumowanie 10. kolejki Fantasy Premier League i przedstawię również tutaj moje plany na najbliższe kolejki. Zapraszam serdecznie. Jeśli chodzi o kolejkę 10, tak jak widać na załączonym obrazku, przywitała mnie tym razem czerwona strzałka. Obecny overall rank to jest 1 670 231. Jak to się stało, co spowodowało ten spadek, o tym będę właśnie teraz opowiadał. Więc przejdźmy sobie do punktów. Mój wynik w tej kolejce to 69 punktów i skąd te punkty się brały? Erling Haaland, dwa strzelone gole, bonus, jakby tutaj cały czas Erling jest w mega, mega gazie, więc tutaj nie ma potrzeby moim zdaniem zastanawiać się, kto powinien być kapitanem. Jest to zawodnik, który najwięcej goli strzela, dubluje już po prostu drugiego tutaj zawodnika, jeżeli chodzi o gole. Nie ma się co zastanawiać, Haaland po prostu jest w gazie i jest oczywistym dla mnie wyborem, jeśli chodzi o kapitana. Kolejny zawodnik to jest Jean-Philippe Mateta, który stał się bardzo popularnym zawodnikiem. Kiedy strzelił hat-tricka, no to jeszcze był taką moją różnicą, no teraz tą różnicą jest coraz mniejszą, ponieważ już ma tutaj 24% posiadania. W tym momencie, kiedy to nagrywam, w meczu Ligi Konferencji ma asystę, ale przestrzelił rzut karny, więc dobrze, że jeżeli przestrzelanie rzutu karnego akurat mu przyszło na europejskie puchary, mam nadzieję, że przez to nie straci tych karnych. Jeśli chodzi o ten sam mecz, no to tutaj największym trollem i tak jest Ismaila Sarr, który zawsze strzela po prostu, tylko nie w lidze angielskiej, <laughs> on strzela w pucharach. Więc teraz dublet też ustrzelił. Zobaczymy, na pewno jest to gracz, którego obserwuję, bo to może się zdarzyć mu niedługo w lidze, więc na pewno jest to jeden z graczy, których tutaj biorę pod uwagę. Kolejny zawodnik, a jeżeli chodzi o trollowaniu już mówimy, to jest Nick Woltemade. Mam go od dwóch kolejek i oczywiście są to dwie kolejki blankowe, czyli tutaj 85 minut z Fulham i teraz 45 minut zdjęty w przerwie przeciwko West Hamowi. Więc w tym momencie dam mu jeszcze szansę, ale no tutaj Nick niestety przestał strzelać w momencie, kiedy go kupiłem. Już znam ten temat, coś podobnego zrobił mi João Pedro, więc tak jak jeżeli Haalanda tutaj nie, Haaland to jest oczywistość, Mateta swoją robotę robi, tak Woltemade w tym momencie no już jest dwa blanki, jeszcze jestem cierpliwy, jeszcze czekam, ale jeśli zaraz tu Woltemade jakiś liczb nie wrzuci, no to będziemy musieli tutaj kogoś poszukać za chwilkę w jego miejsce. Przechodzimy do linii pomocy. Blank Semenyo.
W tym momencie Antoine Semenyo ma dwa mecze takie w ogóle z pustym przelotem, bez żadnych zwrotów. Miał asystę jeszcze z Crystal Palace, więc też póki co czekamy. Zobaczymy, jak się potoczą te dwa najbliższe mecze. Jeżeli Semenyo przez kolejne, powiedzmy, dwa mecze nic nie zrobi, no to mogę go z całkiem niezłym zyskiem sprzedać, bo ja go kupiłem za siódemkę, więc tam po prostu bym musiał sprawdzić, jaka by była cena sprzedaży, ale myślę, że tutaj Semenyo można by było dobrze, no ale mam nadzieję, że mimo wszystko się odkręci i jednak dowiezie. Eberechi Eze po zwrocie w dziewiątej kolejce, teraz blank, tylko punkt za czyste konto, ale dostał, to jest tylko jeden mecz, więc może być spokojny o swoje miejsce w składzie. Dostał też resta w Lidze Mistrzów, więc prawdopodobnie wyjdzie w pierwszym składzie na Sunderland, więc tutaj na spokojnie go trzymamy. Bukayo Saka, tutaj dwa blanki pod rząd. Oczywiście tutaj w meczach, w których ja go mam, jeszcze nie zapunktował, ale dochodzi do sytuacji bramkowych, zarówno w meczu ligowym, jak i w Lidze Mistrzów. No miał full sytuację, no akurat w Lidze Mistrzów strzelił gola z rzutu karnego, więc liczę na to, że Saka też tutaj trochę punktów mi dorzuci. Bryan Mbeumo oczywiście po fantastycznym występie został przeze mnie kupiony i był najczęściej kupowanym graczem, dlatego postanowił zrobić blanka z Nottingham Forest. No ale tutaj dopiero kupiony pierwszy blank, więc też dajemy mu tutaj cały czas szansę. Jeśli chodzi o obronę, Gabriel 12 punktów. Co to jest za GOAT, to ja nie mam pytań. Gość po prostu i w ofensywie cały czas coś robi, i zbiera defkony i czyste konta, po prostu to jest niesamowite. To jest chyba jedna z takich wad mojego obecnego składu, że nie mam podwojenia Arsenalu. No chyba to jest coś takiego, co w tym momencie niestety obniża tutaj moją pozycję w rankingach, no ale gdyby człowiek wiedział, to wiadomo. Więc w zeszłym sezonie grałem sporo czasu Gabrielem i Timberem i średnio na tym wychodziłem, dlatego zawiesiłem ten pomysł, a w tym sezonie na początku akurat wchodzi to idealnie. Jeszcze Timber jakie punkty w pojedynczych kolejkach zrobił, więc wiadomo, coś, co nie zadziałało w zeszłym sezonie, w tym sezonie działa cudownie. Więc tym razem asysta, czyste konto, dwa punkty bonusowe, defkony, 12 punktów Gabriel. Senesi, tylko defkony, 3 punkty. Ale tutaj, no co, on dopiero co z Nottingham Forest miał czyste konto, więc też tutaj sobie Senesiego spokojnie trzymamy. I Chalobah czyste konto przeciwko Spurs, więc też tutaj nic nie zmieniam, tym bardziej, że on ma mecze z Wolves u siebie, Burnley na wyjeździe, Leeds za chwilę w 14 kolejce, więc bardzo przyjemny terminarz, jeśli chodzi o potencjał na czyste konta. I Kelleher to jest drugi mecz pod rząd bez czystego konta. <clears throat> No to jest takie miejsce, gdzie jeżeli gdzieś by mi się zwolniły pieniądze pewnie z przodu, Czyli nie wiem, czyli albo Semenyo by wypadł, albo nie wiem, Woltemade i udałoby mi się kupić kogoś tańszego, to chyba tutaj bym robił ten ruch właśnie, że tutaj podmienię, nie wiem, przykładowo z Semenyo na Sara i z Kellehera wtedy bym wszedł na Raję. O ile by mi tam starczyło, musiałbym to przeliczyć, tak? Więc to jest chyba taki najbardziej ruch, który by mi się podobał w tym momencie, jeżeli chodzi o przyszłość. No ale mówimy póki co o tej kolejce, więc w tym momencie tak wygląda mój skład, w taki sposób punktował. To dało mi 69 punktów. W tym momencie w naszej legendarnej lidze FPL jestem na 163 miejscu, a mamy w lidze nowego lidera, ponieważ drużyna Szach Meti Cash, Wiktor Ludwiczuk, zdobyła ta drużyna 95 punktów i skład właśnie z podwojeniem defensywy Arsenalu, czyli Raya Gabriel, Mukiele, Lacroix. Lacroix też strzelił właśnie dzisiaj gola w lidze konferencji, więc te punkty tutaj też posiadaczom by się przydały w lidze. Semenyo, Caicedo kolejny raz 10 punktów, nie? Cały czas się mówiło, że nie gra się defensywnymi pomocnikami, nie? A ten sezon jest totalnym zaprzeczeniem, nie? Bo i Caicedo punktuje, i Rice punktuje, Gravenberch punktuje, więc ci defensywni pomocnicy naprawdę niezłe punkty do tego momentu robią. Salah 10 punktów, Paqueta 9 punktów, João Pedro 9 punktów, Thiago 2 i Haaland 26 punktów. Gratulacje dla naszego nowego lidera. No a jeżeli chodzi tam, wracając do tematu trolli, to jest dopiero troll, nie? João Pedro. On tu pięknie punktował na początku, potem ja go kupiłem, no to było raz, dwa, trzy, cztery blanki. Sprzedałem go, zanotował kolejnego blanka, sprzedali go wszyscy, no i strzelił bramę i nagle miał mnóstwo sytuacji, 1,86 expected goals, więc pięknie, pięknie sobie gościu tutaj wszystkich troluje. Przejdźmy do tego, poszukajmy graczy w formie. Na kogo warto zawiesić oko, jeżeli chodzi o Fantasy Premier League? Mamy Gabriela, który jest oczywistym wyborem. No facet jest w genialnej formie po prostu. To jest, zobaczcie, ile to jest meczów pod rząd, w których on coś robi. To jest 12, 9, 12, 9, 13. Ostatni jego blank to jest piąta kolejka z Manchesterem City. A tak to tutaj mamy, no już nie będę mówił, w których są tutaj czyste konta, tak? No bo tu czyste konta to jest raz, dwa, trzy, cztery, w czterech meczach, tak? Z Newcastle nie miał tylko czystego konta. No ale wtedy strzelił bramkę, więc ogólnie no gość jest naprawdę w mega formie i jest, no ale mówię, 42% graczy go ma, dużo osób ma podwojenie, więc pojedynczy Gabriel czasami wcale nie jest dobrą informacją, że oni mają czyste konto, bo ludzie, którzy mają podwojone defensywę Arsenalu, nieźle na tym wychodzą. Drugi, jeżeli chodzi o formę, jest Mateta, więc zawodnik, którego mam w składzie, jest też Haaland.
Wymieniłem kilku defensywnych pomocników, Casemiro mógłby się obrazić, bo on też tutaj jest w topce i widać nawet, jeżeli chodzi o samą formę, jest wyżej nawet od wymienionych przeze mnie zawodników, czyli nie tylko Rice, nie tylko Caicedo, nie tylko Gravenberch, ale Casemiro również robi świetne punkty, tak? Więc mamy tutaj, wcześniej było z Brighton gol i asysta, teraz gol. No tylko w przypadku Casemiro zastanawiam się, jaka będzie tego powtarzalność, tak? Czy tego typu zawodnik jest w stanie takie liczby po prostu utrzymać. Reece James też dobrze punktuje, no tylko zawodnik, który wiadomo, tak długofalowo ma problemy ze zdrowiem, tutaj bałbym się z nim zaryzykować. Bryan Mbeumo, którego mam w składzie, a propos zdrowia, Danny Welbeck, no ja tu ciągle mówię o zdrowiu, o minutach, a gość ciągle ładuje bramki, więc bardzo, bardzo dobra forma Danny'ego Welbecka. Też na pewno do rozważenia opcja do ataku. Jeżeli Woltemade by się zaciął, no to prawdopodobnie musiałbym spojrzeć w stronę takich zawodników właśnie jak Welbeck. No zobaczymy, kogo będziemy szukać i czy będziemy go szukać. Wysoko jest też Van den Ven przez ten ostatni jego wyczyn. Teraz też w Lidze Mistrzów świetny rajd, brameczka, czyste konto, więc też może sporo osób zaciekawić ten gracz. Rice, Neto, Wieffer, Kroupi Junior, Sessegnon, O'Reilly, Mukiele, Bentancur, takie mniej oczywiste wybory, które też są dosyć wysoko. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o formę graczy. No a mój skład, tutaj nie ma kombinacji, tak? Tak jak powiedziałem wcześniej, wielu graczy po prostu gdzieś tam mają po jeden, dwa blanki. No nie ma kogoś, kto by jeszcze jakąś taką super serię. Jestem po całkiem sporych transferach dopiero co, więc jeszcze dam tutaj wszystkim szansę, tak? Więc w tym momencie chipów żadnych nie gram, z chipów został mi tylko wildcard i free hit. I tutaj ja sobie je po prostu trzymam. Zobaczymy, co się wydarzy, ponieważ wiadomo, wiadomo jest przed Pucharem Narodów Afryki będzie te dopełnienie do 5 transferów, więc to też będzie spora rzecz, ale no ja bardziej czekam na taką awaryjną sytuację. Może się nie doczekam, ale przykładowo odpukać. Jeżeli Haaland by złapał kontuzję, no to warto mieć wtedy wildcarda, bo mógłbym dużo lepiej zainwestować te pieniądze niż osoby, które będą na przykład nie będą miały transferów w tamtym czasie, nie? Więc bardziej na coś takiego trzymam. Albo free hita na sytuację, gdzie tam ktoś wypada na tylko jedną, dwie kolejki i można szybko tutaj coś w tym momencie podziałać. Więc będę to trzymał, chyba że zobaczę jakąś taką ewidentną szansę, żeby to jakoś tutaj lepiej wykorzystać. Więc mój skład to tak, zaczyna się od Haalanda na pewno. Mecz z Liverpoolem, ale City u siebie, Liverpool nie ma jakiejś super szczelnej obrony w tym sezonie. Chociaż teraz z Realem no, zagrali bardzo, bardzo mocno i dobrze w obronie, ale mogą być przez to mocno też zużyci i zmęczeni. Więc Haaland z Liverpoolem na kapitanie, Mateta z Brighton u siebie, Woltemade z Brentford na wyjeździe, więc liczymy, że tutaj Nick w końcu coś wrzuci. Semenyo, Aston Villa na wyjeździe, Saka, Eze i Gabriel mają Sunderland na wyjeździe, czyli pewnie liczymy na czyste konto, ale mam nadzieję, że w końcu coś tutaj ta ekipa, tutaj dwójeczka ta w środku coś postrzela.
Bryan Mbeumo z Tottenhamem, Senesi, Aston Villa na wyjeździe, tak jak Semenyo, Chalobah u siebie Wolves, więc spore, myślę, szanse na czyste konto i Kelleher Newcastle u siebie. Więc jeśli Woltemade ma nic nie strzelić, to wolałbym, żeby całe Newcastle nic nie strzeliło i żeby Kelleher złapał czyste konto, no ale jak to będzie, to zobaczymy. Więc w tym momencie ja roluję transfer, chyba że coś się, nie wiem, zadzieje typu, że zaraz odświeżę stronę i tam, nie wiem, Mateta będzie do wytransferowania, no zobaczymy, no poza awaryjnymi sytuacjami raczej planuję zostawić ten skład, więc będziemy obserwować, jak sytuacja się dzieje. Jeśli chodzi o rynek, no to tak jak mówiłem, no najbliżej mi jest chyba z pomocników do Sara, poszukałbym podwojenia Arsenalu z tyłu, czyli najbliżej mi by było chyba do Rai za Kellehera. Więc to są takie ruchy, które gdzieś tam biorę pod uwagę, ale taka baza tego składu jakby jest dla mnie ok, tak, bo Haaland, Mateta, Woltemade naprawdę dwie kolejki temu to był super atak, no mówię teraz Woltemade dwa blanki, ale no może się odkręci, może akurat z Brentford znowu coś strzeli. Tak samo, no Saka, Makarne, tutaj Mbeumo też dopiero co w świetnej formie, no Semenyo cały sezon ma świetny, Eze dopiero jest po takim fajnym zwrocie, będzie ten, więc naprawdę jest to skład, który, myślę, ma spory potencjał i tutaj po prostu no nie możemy za każdym razem gonić punktów, więc tak sobie zaplanowałem w tym sezonie, że taka cierpliwość będzie moją różnicą, tak? Że w momencie, kiedy ludzie już będą się denerwować, może kogoś sprzedawać, pchać kogoś, kto zrobił punkty, to tak utrzymując ten skład, właśnie tak mam zamiar właśnie, że to będzie moja różnica, czyli to, że przytrzymam ten jeden mecz więcej po prostu danego gracza. No czasami wiadomo, jak to wychodzi, nie? Czasami wychodzi dobrze, że akurat na tym jednym meczu zawodnik strzela, a czasami jest tak, że czekamy w nieskończoność na formę, więc tak średnio myślę, że to będzie około 4 meczów, nie? No, że już 4 blanki, tak jak było z João Pedro, no to już jest trochę dużo, nie? No bo to już można czekać w pewnym momencie w nieskończoność, więc tak to na ten moment widzę. Więc słuchajcie, dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli podobają Wam się te filmy, to zachęcam, żeby zostawić łapkę w górę. Jeżeli wchodzicie, a nie macie zasubskrybowanego kanału, to zapraszam do subskrypcji. I co, życzę wszystkim powodzenia w następnej kolejce. Trzymajcie się, na razie, cześć.